Rysek sobie podał wjeżdżając z własnym teamem na Samsung Polska Galaxy Ultraliga Super Puchar.
W Ultralidze jaki skład? Ja, Rybson i jakiś trzech Maćków, których nikt nie zna. Jeden wygląda jak lewus, przysięgam. Będę go cisnął, mimo że gra w moim składzie.
Ale to ona ma jęczyć, ja liżę.
Pokaż mi teraz swój popisowy numer, dawaj.
To San Francisco.
Gdzieś za rok będziesz w Korei. Niech mi Rybson śmieci sponsoruje wyjazd do Korei. Jest mi to winny. Ja tego nie zrobię, Matrix jest zwykłym. I on jest zwykłym pionkiem Matrixa. A dlatego jest z nim k***a drama, dopóki świnia nie zasponsoruje tego i nie ogarnie kont.
Zwariował. Jaka dyskusja na TikToku. Co ty masz w ryju, dziecko? I typiara odpisuje: Poki. Popularne japońskie słodycze. On odpisuje: okej, pozdrawiam. On pisał: i nie dziecko, bo w lutym kończy 19 lat. To pokaż dupę i Wczoraj pany robiłem takie ćwiczenie na maszynie takie, że tak jakby ci siedzisz tak jakby tak do góry nogami i ci na nogi człowieku spada takie gówno i musi podnosić nogami. Czułem, jakby mnie miało zaraz zmiażdżyć. Rero dla widza? Nie mogę zrobić.
Ławica musi przetrwać, musi być silna.
Ja nie. Czy w tej samej koszulce, bo ja jestem jak Wardęga, mam milion takich samych.
Ona mówi do mnie, że nie chce iść.
Ej, to widziałem jak coś, że ja nie oglądałem Buzz Astrala, ale tam właśnie był jakiś wątek gejów, nie? I tam widziałem, że jakaś refleksja była, bo to jest Pixara chyba. I Pixar powiedział, że no nie powinno tego być i że w drugiej części nie będzie już.
Nie wstawaj, nie wstawaj! Leż na ziemi jak leżysz, leż na ziemi!
O, no dobra, dobra, ale pikuła. Jakby gwiazdki były na niebie, to i nie będą na ziemi. I dlatego masz tutaj.
Odgrywaj jęczenie do
Nie będę odgrywał jęczenia. Ale wchodzę, penetruję i generalnie
<laughs> I generalnie
jest git malina, cycki twoje są przepiękne, takie gładziuszkie, takie ładnie.
Jęcz kur.
Pamiętaj, pamiętaj.
Ja.
Okay, that's good. Now we stole the Nash buff. Ryze no flash. Thank fucking God we win.
O co chodzi?
Seekers. Holy hell.
Co tu się
To widziałem, ale tamte nie było tak śmieszne.
Ryze flash is
Skumałem wcześniej, że on wjechał furą w policjanta. Wyobraź sobie, sobie chodzi na dziwki i tak Getomil.
walking flash on.
Nie, no chyba nie. Aha, na Lowelo nie wrzuciło. Ej, wrzuciło mi na Lowelo, ej, wrzuciło mi na Lowelo. Czemu same mastery, jak ja mam 1000 punktów? Nie, no nie. Sorry, sorry. Ogłoszenie banger składu, no już mówiłem banger skład. Ale jaką nazwę mi zajebili? Człowieku, Marcin wymyślił taką nazwę, ja mówię tak. Jaka nazwa? Przystojniaki Marcina? Nazwę mam taką, teamu. Kiedyś miałem fun. Skład na razie znają ludzie, ale nie jest podany oficjalnie.
Leona jest nowa miniona. Ale ja pierdolę. Też strollowałem. Czy magii staną? Mi się wydaje, że na seks RP to nic złego jak ci staje, nie? Tak jest moja opinia. Nigdy nie uprawiałem, ale... No to wyobraźnia działa, nie? Może stanąć dydek. A! Strzelił mi w plecy. W potylicę strzał dostałem. No nie, umrze, nie umarł. No nie no! Dlaczego nie po prostu poszli... Go mid, no! Wystarczyło po prostu pójść w piątkę midem. Mieli goły Nexus. Mieli goły Nexus! Wystarczyło pójść w piątkę midem. Oni cały czas chcieli robić jakieś rzeczy na sajdzie i tak dalej. Po chuj. Odpalamy RK Orna i kończymy grę.
W Ultralidze jaki skład? Ja, Rybson i jakiś trzech Maćków, których nikt nie zna. Mają 18 lat. Jeden wygląda jak lewus, przysięgam. Będę go cisnął, mimo że gra w moim składzie, bo nie ma u mnie followa na Xie.
Ja. Dobry, mamy zajebisty skład jak coś, nie? To jest totalnie zajebisty skład, imo. Frygo, ja, Xayoo, Zamulek, Minemaciek. Mamy totalnie zajebisty skład, totalnie zajebisty skład mamy, imo. Ej, mój jeden kolega z prawdziwego życia przeżywa to, że Nikita ma... Nie, nie Nikita, tylko ta od Wojtka Goli ma zajebiste życie. Lewą ręką? No lewą ręką dłużej dochodzisz przecież. U niej mi tak komputer laguje, tego młotka trzeba wyłączyć. Nie, bo sobie ten młotek mi tak laguje. I nagle komputer czy patrz, nie wiem, czekaj, słuchaj to? Ja komputer laguje z tego młotka. Jutro oglądałem, widzę dokument jak coś. Pogu? Oglądałem o tym, jak T1 wygrało Mistrzostwa Świata, esz? Jak? Rezydent śpiący, zajebiste. One są zajebiste. Oglądałeś ten? DRX dokument. To było to? No, to było zajebisty był ten film. O co i w tym, że T1 nie ma Zeusa, tylko Rekkles na Worldsach. Nie no jak? Rekkles po prostu jest tym substytutem. Jak gdzieś czytałem, że Rekkles podobno czego po koreańsku umie. Zakład o 100 zł, że T1 nie wygra. No dobra, ale to... Człowiek to może... Ten ktoś zakłada, że coś wygra, ma gorsze oddsy. Xayoo do mnie pisze, ale mam mętlik w głowie. Opowiem ci fajną historię z dzisiaj. Byłem z psiakiem na dworze, zrobił dwójkę. Wróciłem, ustawiłem iRobota, żeby za mnie. Poszedłem zrobić kawę. Przychodzę, no tak, pies się zesrał w domu, robot to się i mam cały salon zasrany, a robot do wyjeba.
No chyba lepszego nie znajdę w tej cenie. Ale chujowo monitor dostajesz permakeeper.
Nie przyjmuję Dikinetu.
Ale co ona ma jęczyć? Ja liżę.
Pokaż mi teraz swój popisowy numer, dawaj.
Nie widziałem czegoś takiego jak żyję, więc to jednak nie jest 4 lata to samo.
Ale mnie zassało, ale mnie zassało, Aneczka. No
Ja pierd...
Normalnie zassało mnie także.
Bo ci zęby wypadną do
Kurwa.
Dobra, nie, ja wypierd... Bo ja...
Nie, to jest mocne, nie? To jest mocne. Cześć, czy są dupy, co przeżyły takie coś z bagietką, tylko że IRL? No.
Dajesz, maleńka.
Rozpina rozporek.
O ja.
<laughs> Ja pierd...
Ale pięknie.
Zaczyna masować.
Ale nie, kurwa.
Przepiękna sytuacja. Jestem w niebie.
Ja pierdolę.
Tak. Lecisz, maleńka.
<laughs> Ja pierdolę, dobra.
Dobra, to jest ten klip, to jest ten klip. To jest najlepszy klip, jaki zobaczyłem z tego całego Sex RP.
O Boże, dobra, nie. Ta coś ma męża, no dobra, GTA RP, nie? Ale wciąż. I bo takie seks RP, takie serio seks RP. No ja bym nie mógł chyba, nie? Coś dla beki i tak dalej, spoko, ale tak po prostu takie, żeby stary serio, takie serio odgrać normalny seks, to nie. Inaczej kliknął W. E? Po prostu zawsze, oj. O!
To skipnął. Gigu wykupił skipa. Nie, wy se kupujecie i zwracacie, dobra. Ej, nie, ja ręcznie zabieram punkty Papusiakowi, bo wy se kupujecie skipy i zwracacie punkty. Chłopaki, ja wiem, co wy tam robicie. To nie jest, ja to już widzę któryś raz tą sytuację, no. Ja te punkty ręcznie wezmę.
I co, coś mam pisać? Teraz?
Ja pierd... Bagietka to jest za Czesio Inwi, co odpierdala seks RP mając żonę i dzieci. Przyszła mi paczka od Red Bulla. Tak wygląda, nie? Tak wygląda. I dostałem do niej coś takiego. Przełam lody. Odkryj nowy sezonowy smak Red Bulla. Gotowy na zimę, przedstawiamy nowy Red Bull Winter Edition. Rozbij lód dołączony narzędziem. Zdejmij pokrywkę i lód, aby znaleźć IPA. Pękł! Ktoś pisał, że to jest lód z cukru. Ty, no nie wiem. Trochę? Zdejmij pokrywkę. Tu są Red Bulle. Kurwa, to się klei! Faktycznie to jest cukier. To jest cukier.
Ten nowy to jest najlepszy Red Bull. Fajne, ja lubię te paczki od Red Bulla zawsze z tych Red Bulli, bo one są takie... Nie są jak każda. Chcesz trochę szkła?
Jak się czujesz, Rogala? Czujesz błogość?
Ja pierdolę, pojebane uczucie, nigdy tego nie czułem.
A może wstać?
No, wstań, chuj!
Wstań, skurwysyn!
Wstałem, wstałem!
18 sierpnia ostatni był.
30 lat. Dobra.
Co robisz?
Biję Skubiego. Dzisiaj widzowie mnie trollowali, że jakaś powódź w Poznaniu jest. Słyszałeś o jakiejś powodzi?
No Warta... A ty słyszałeś o jakiejś powodzi?
O kurwa! O kurwa! Ale to pnięcie było! O chuj! A ja jestem Ślązakiem z krwi i kości. Ale tąpnęło! Ale tąpnięcie było na Śląsku, o chuj. No, pokażę dla tych, co nie wiedzą. Patrzcie, jak wejdziecie na Instagram mojego, to nie jest reklama jak coś. Jest zdjęcie z kajaków i jest zdjęcie z tego, nie? I patrz, jak wejdziecie na najnowsze, to tylko ta pani znowu pisze komentarz, ona pisze tak. I ona pisała też pod postem z Giewontu. Nie wiem, czy napisała jakoś wcześniej jeszcze. Nie. Ale tydzień temu pisała tak. Czemu usuwasz moje komentarze? Aby nikt się nie dowiedział. Załatwię sprawę jak dorośli ludzie bez kolejnej internetowej afery, ale już nie wiem, jak z tą rozmawiać. Jutro rano wypuszczę wszystko, bo to, co udostępniam teraz, to wiesz, to wierzchołek góry lodowej. I wie o tym na razie tylko nasze wąskie grono. Numer masz, czeka na wyjaśnienia, nie chcę tego robić, ale zmuszasz mnie. No i ja mówię tak, że no pisz taki komentarz, no to chyba do bagiety, bo do kogo? Okazuje się, że na tu wchodzi weszła jakaś dyskusja i tak dalej, ale ona też napisała to tutaj. Wczoraj. A z tego grona to jest nasza czwórka tylko na Giewoncie. Więc to musi być do kogoś z naszej czwórki. Jest: na twoją niekorzyść udało się uzyskać nagranie, które twój przydupas wraz z Michem ze Starego tak zastraszyli pana Stanisława z Chrobrego. Daję ci czas do soboty i udostępnię pełne nagranie. Znasz mnie i wiesz, że internetowe afery to nie moja bajka, ale nie dasz mi innego wyjścia. Blokujesz, usuwasz i unikasz. Nie wiem, jak już do ciebie dotrzeć. Numer masz, wiesz, jak mnie znaleźć, czekam. No i tu są odpowiedzi, nie? Bez kitu, do kogo ty piszesz? Czy to wiadomość skierowana do Michała G, jesteś jego dzieckiem. On wie, tak samo wie, ile ma za uszami i jak oszukał nas, odwrócić kota ogonem. Miarka się przebrała, zakończę wreszcie ten cyrk, czekam na kontakt do jutra. I będą dymy, i tak. Mogę zdradzić tylko, że została zmuszona z powodu braku kontaktu z moją osobą udostępnić wszystkie materiały pewnemu kanałowi commentary. Po zapoznaniu się z nim nie krył swojego zaskoczenia, a ja czuję się jak najgorsza, a to my jesteśmy skrzywdzone. Jako iż zostałaś poproszona o nieudostępnienie reszty materiałów, poza tymi, co dotychczas musicie poczekać. Mogę prosić o kontakt z osobami, które w okresie od końca 22 do dotychczas zostały oszukany, do kontaktu, bo jest nas więcej. Nie wiem, o kogo chodzi, ja tam próbowałem dać jej followa i napisać do niej. A może w sumie napiszę, ty. Napiszę do niej, ale to jest jakiś... Imo to jest fakę. Dzień dobry. Widziałem komentarze, pani komentarze pod postami, na których Się znajduje. Znaczy, ja też jej wysłałem follow request jak coś.
Żeby ci dzieci pozbyły, kurwa.
I tak, No to właśnie, to chyba tobie pozdychają, słuchaj, bo karma wraca.
Dobrze, nie ty o tym decydujesz, ty szmatławcu. A to jest jak się patrzy,
Co?
Karma wraca.
No i co? No i gówno, 1-0 dla mnie.
Ej, słuchaj, Hubert, on musi być bardzo nieszczęśliwym człowiekiem.
Sorry.
No.
TikTok to jest mocny świat, nie? Nic się nie dzieje na Etkurel. To miałem obejrzeć. Oliwka wczoraj oglądała tak. Mama i córka same w domu. Sharenting pełną parą.
Rozpakowujemy paczki? Piesek tam jeszcze jest, zobacz. Dałeś mi pieskowi jeść, no. Zobacz, czy chmurka już zjadła.
Jezu, jak fajnie jest mieć dziecko, Boże święty.
O, zjadła chmureczka. Super chmureczko, brawo. Ej, brawo. Brawo, brawo.
Są jakieś zabawki dla dzieci, które rozwijają jakieś takie logiczne myślenie, typu, że na przykład młodego Einsteina chowasz od małego, że co, na przykład dajesz te, że kształty musi rozpoznać i tak dalej? Oni robią content na dzieciach, na dziecku, w sensie niby tak, a z drugiej strony pomyśl, że w sumie to oni tak by dzielą się swoim życiem, nie? Też no ciężko nie pokazać swojego życia, jak jest dziecko. Wiesz co chodzi? Wiadomo, że pewnie by się dało, nie? Ale to pewnie utrudnione jest mocno. Plus viewsy z bobasów są tak OP. Nie myślę, że to dziecko będzie miało ciężko, nie? To nie jest tak, że dzieci sławnych osób mają ciężko, a wydaje mi się, że takich youtuberów, co jeszcze sharentingują, to już w ogóle no miało pojebane. Zaraz będzie jak z Miszorem. Ej, nie, ja, ej, z Miszorem przecież dobrze wyszło. Szczerze. Uważam, że Rok właśnie idealnie balansował tak jakby na tej, w sensie idealnie, nawet nie balansował, on po prostu idealnie to rozegrał. Rok w ogóle tak by nie sharentingował imo. No pewnie świetnie się bawili, jak Rok słuchał diss na Miszora, no dobra, ale to za to jest dupy dla Gimpera dożywotni, nie? On teraz wielki commentary, k***a. Wielki commentary, a co gadał o Miszorku?
1, 2, 3,
Co to jest? Myślałem, ej, ja myślę, ej, byłem pewny jak coś, że to jest ten, nie? Nocnik. Ja miałem taki nocnik, co jak zrobiłem kubkę, to grał. Nie, no zrób, Ola, zróbmy se dziecko, może być i córka, nie?
Idziemy do garażu po śrubokręt, chodź, pójdziemy poszukać.
Ej! Jak ten! Jak freestyle'owcy w Polsce! Ej, ej! Dobra, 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 dobra!
No tu, no na pewno tutaj teraz gra lepiej ode mnie, to się zgadzam, ale to nie znaczy, że jest lepszym graczem. Tak jak mi się odkleiło, jak wbiłem Grandmastera i się uważałem za lepszego od ciebie czy Kubona w Lola, bo byliście w diamencie, to jest nieprawda.
Nie, to było akurat.
Ale czekaj, ty wtedy żartowałeś czy nie?
Nie.
No dobra, ale wiesz...
Nie, ja byłem w Korei, pamiętam, on tak Kubona zaczepiał. Pamiętam, pamiętam, byliśmy w Korei i my tam stakowaliśmy Mastera, a randombruce Grandmastera i on pod do Kubona, pamiętam to, pamiętam. Bo ja followuję Fagatę teraz podczas tej afery, nie? Ona się w ogóle nie odniosła do tego. Fagata wstała takie zboczone storki niekiedy. Jak fajnie jest mieć dziecko, nie? No przysięgam wam, no wydaje mi się, że nie ma nic lepszego u człowieka w życiu niż zrobienie sobie dziecka. Jak ludzie mogą nie chcieć dziecka? Ktoś powie teraz tak: debilu, co ty gadasz, jak są obowiązki, coś tam, nie mogą sobie wszyscy pozwolić. No, nie mówię o takiej sytuacji, jak ktoś sobie nie może pozwolić, nie? Ale obowiązki to oczywiście, że będą obowiązki, ale taka fajna zabawa. Karmisz je, patrz jak rośnie. To jak człowiek, jak kurwa ten. Te takie małe, jak one się nazywały? Jak Tamagotchi. O Jezu, kur...
Ten luźny.
Ile wody muszynianki mają? Co jest, Co jest? Ile wody muszynianki?
Hopsa, idziemy dalej skręcać.
Tam więcej jest, ale to jest żywiec zdrój jest, ty, co jest? To jest współpraca. Majucha nie ogarnia, no Majucha nie ogarnia, ona nie ogarnia, w ogóle nie pomaga. Komu świecisz, mi czy sobie, Majucha? Jak masz tak świecić, to idź do matki. Tak mi mówił tata zawsze. Mówił tak wam? Komu świecisz, mi czy sobie? Kiedy była zimna wojna? Zimna wojna to był okres chyba zbrojeń między Ameryką i ZSRR. I zakończył się tak jakby w momencie, w którym Ameryka wygrała wyścig kosmiczny. Więc obstawiam, że jakieś lata po II wojnie światowej, nie? I nie wiem, tak 70, 80? 90, coś takiego?
XVI wiek?
<laughs> Ja pier... Nie mogę! Co za debil! Co za debil, widzowie! Co za debil! Ona jest bardziej do Friza chyba, co? Włoski po mamie, ale z twarzy bardziej do Karolka chyba. Na ręce chce.
No, gdzie idziemy?
Na ręce chciała chyba.
Kołderka, robimy piknik. Ale super.
Ona, bo ona tak wyciąga ręce, bo ona chciała, ona chce tą kamerę, czy ona chce się przytulić? Boże, Oliwia, zróbmy se dziecko, nie? Zróbmy se dziecko. Będzie se mogło tutaj siedzieć u mnie. Zamontujemy tutaj taki koszyk, żeby się działo. Kupimy takie okurarki, spodenki na szelkach i niech się uczy od małego. Jak się rozpierdala w lola.
Majuśka serio uwielbia ze mną robić pranie. Ona ma super fan z tego, że ona mi podaje te rzeczy, a potem, że nastawiamy, prawda, Majusia?
Mi się wydaje, że ja jako ojciec bym zamknął dziecko dla beki, nie? W takiej pralce. Jestem złą osobą. <laughs> Straumatyzowałbym małe dziecko.
O, super!
A duża już jest ta Majusia.
Odpoczynek!
Nie wiem, Imo Maja to tak średnie imię, nie? Córka Maja. Wydaje mi się, że ona odczuwa taki dyskomfort przez tą kamerę. Trochę to widać, że ona tak cały czas zerka tą kamerę tak niepewnie. Jakby, wiesz co chodzi? Chowa się tą kamerą, dziwnie tak jest. Ja bym chciał mieć tak dziecko już, nie? Serio, ja już... Może tego nie widać po mnie, ale jestem gotów. Serio, jestem gotów. Życie by się zmieniło diametralnie. Ja jestem skłonny zrobić tą zmianę, nie? W moim życiu, serio. Ja jestem skłonny. I wydaje mi się, że byłbym zajebistym ojcem. Nie zagłodziłbym, ja zajmowałbym się dzieckiem zajebiście. Ja mam, serio mam talent do dzieci, serio. Dzieci mnie lubią, ja lubię dzieci. Jedzą mi z ręki. Nie umiem gotować, ale człowieku kaszkę na mleczku każdy potrafi zrobić. Właśnie raz na 100 lat, no dobra, ale dałbym radę. Wydaje mi się, że sprostałbym. Imo zdałbym celująco, celująco. Tu byśmy zamontowali w tym miejscu taki stary koszyk na dziecko, no by tu się działo. W kominiarce. Ja bym sobie siedział, byśmy sobie gadali, żółwiki byśmy sobie zbijali po rundce w CS-ie. Ja bym czytał z nim człowieku bajkę, taką czytankę i ja bym mówił, o, ciekawe, no tego nie wiedziałem. Najlepiej się uczyć we dwójkę. Jest! Jest ogłoszenie na prawdziwy banger. Rysek sobie podał wjeżdżając własnym teamem na Samsung Polska Galaxy Ultra Liga Super Puchar. Kiedyś miałem fun. Banger, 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 banger. A ja wstawiam, co napisać? Co napisać? Coś śmiesznego. Jakbyście byli Xayoo, to co byście napisali? Ojciec, ojciec z synem znów muszą ratować polskie League of Legends. Nie, League of Legends. Cringe? Box del Baron jest niewinny? Seks, o może tak, po prostu seks. Niebo sponsorzy, ale co sponsorzy? Po prostu dać retweeta, no w sumie racja. Ej, ona, ej, kiedy Wersow miała swój prime?
To było naprawdę
Kiedy najładniej wyglądała Wersow? W którym domu? W Ameryce, nie? Też tak wydaje, że w Ameryce wyglądała bardzo ładnie. Ale jako blondyna Wersow też ładnie wyglądała. Mi się na przykład takie miejsce, bo ktoś najprzystojniejszy mężczyzna na świecie, mi się Pudzian w ogóle nie podoba, w sensie nie takie umięśnienie, tak średnio, nie? Z Polaków, kurwa, najprzystojniejszy Polak? Z takich celebrytów, to nie jest jakiś Krzysztof Ibisz, XD? Na przykład mi ten Zabielski się nie podoba w ogóle, ten Zabielski. Ludzie mówią, że ten Zabielski jest przystojny, a mi się tak średnio. Maciej Musiał, o, Maciej Musiał spoko w sumie, no. Ale Maciej Musiał ma jednego dużego red flaga, nie? Reklamował szczepionki, no niestety. Giga red flag, giga red flag. Patrz, tak wyglądał młody Duda. Z mordy trochę jak Rokicki. Trochę z mordy jak Cinkrof. Widziałem Mamona, tak, Mamon jest okej.
Sobie.
Bo wy mówicie, że Mamon jest coś tam. Mamon wygląda okej, nie? Mamon, wiesz, tak i ja, i Mamon jesteśmy jakimiś bożyszczami, ale Mamon nie wygląda źle. Jak postawi włosy na jeża, bo wydaje mi się, że pamiętaj, że Mamon też jest, ma inne lata to są, on jest starszy od nas.
Ale co jest też super, to puszczamy jej też moją piosenkę i Karola. I on
Imo, od małego dziecko powinno być katowane piosenką bandy. Od małego. 2-4 na dobę, tak powinno to wyglądać.
Trzeba kilku typów. Mięśnie bardzo szybko rosną od kilku zastrzyków.
Elo, do jutra, albo do zara.